Yo! W tym filmie przedstawię Ci 8 etapów na to, aby skutecznie przeprowadzić swój własny protokół Monk Mode. A więc stary, jeżeli masz już dość stania w miejscu i zaliczania regresu, to upewnij się, aby obejrzeć ten film do końca, a już nigdy nie będziesz musiał zmagać się z tym problemem. Ale zanim do tego przejdziemy, pozwól, że opowiem Ci moją krótką historię. Jeszcze niedaleki czas temu zmagałem się z takimi problemami jak prokrastynacja, miałem dość ciągłego zmęczenia i podążania przez życie bez jakiegokolwiek większego celu. Zmagałem się też ze złymi nawykami takimi jak walenie konia, oglądanie długimi godzinami seriali na Netflixie, gównianych i bezwartościowych filmików na YouTubie, a co gorsza scrollowanie mediów społecznościowych bez większego celu i po prostu ciągłe konsumowanie. Żyłem z dnia na dzień i dręczyło mnie to, jak wygląda moje życie. Aż do pewnego momentu, jak odkryłem coś takiego jak protokół Monk Mode. Zagłębiłem się w ten temat i jako że nie miałem nic do stracenia, to postanowiłem stworzyć swój własny protokół Monk Mode i na niego wejść. Stworzyłem systemy, dzięki którym mogłem osiągnąć swoje cele znacznie szybciej niż się tego spodziewałem. A więc jeżeli chcesz dowiedzieć się, jak przeprowadziłem swój własny protokół Monk Mode i dowiedzieć się, jak ty możesz zrobić to skutecznie, upewnij się, stary, aby obejrzeć ten film do końca, bo najważniejsze i najbardziej przydatne tobie etapy zamieściłem na samym końcu tego filmu. I pamiętaj, stary, że jeżeli ja potrafiłem coś zmienić w swoim życiu, to ty tym bardziej możesz to zrobić, a nawet możesz osiągnąć coś 10 razy lepszego. A więc etap pierwszy. Czym tak właściwie jest Monk Mode? To okres całkowitego i pełnego skupienia na swojej pracy i sygnalizacji sobie oraz ludziom dookoła tego, że jesteś niedostępny. Etap drugi. Dla kogo przeznaczony jest Monk Mode? To idealne rozwiązanie dla każdego, kto chce osiągnąć jakikolwiek sukces w życiu i dla każdego, kto ma już dość pracy nad skupieniem nad swoimi celami. Etap trzeci. Jak długo powinien trwać Monk Mode? Według mnie Monk Mode powinien trwać co najmniej te 21 dni, dlatego że poniżej tych 21 dni ten Monk Mode nie jest wystarczająco wymagający i dlatego, że jest to zbyt krótki okres, aby dokonać rzeczywistego progresu ku swoim celom. Najlepsza długość Monk Mode'u powinna trwać od tych 21 dni do maksimum 90 dni. Jako że powyżej tych 3 miesięcy według mnie jest to zdecydowanie zbyt długi okres, ponieważ życie nie rozchodzi się wokół ciągłej pracy i osiągania swoich celów. Etap czwarty. Wyeliminuj rozpraszacze. Co ja poleciłbym Ci zrobić i co ja zrobiłem, to abyś wyeliminował wszystkie rozpraszacze w postaci na przykład złych nawyków, uzależnień, nałogów itd.
I nie, godzina gier czy mediów społecznościowych nie jest dobra. Albo w to wchodzisz na pełnej, albo nie. Albo chcesz osiągnąć swoje cele, albo nie. Albo chcesz wyjść z tej swojej zjebanej sytuacji, w której znajdujesz się na chwilę obecną, albo nie. Etap piąty. Cele. Ważnym czynnikiem jest też to, abyś wyznaczył sobie 10 takich pierwotnych celów, a potem wyrzucił resztę tak, aby zostały 3 najważniejsze, na które będziesz poświęcał swoją uwagę. Etap szósty. Zasady. Kolejną ważną rzeczą w Monk Mode są niepodważalne zasady, których musisz się trzymać. Na przykład u mnie jest to minimum 10-15 stron książki dziennie, 30 minut spaceru dziennie i minimum 15-30 minut rozciągania dziennie. Są to moje zasady, które są przy mnie zawsze w tym trybie i które nie są zmienne. Ale co bym tobie polecił, to to, abyś wziął te moje zasady, nałożył na nie kilka swoich i stworzył swoje własne niepodważalne zasady. Etap siódmy. Flow. Musisz się także wbić w te flow, nabrać tej prędkości, dlatego nie możesz mieć takiego nastawienia, że a tu se godzinę zagram, a tu se zwalę konia, a tu to, a tu tamto. Stary, nie na tym to polega. Tak jak to kiedyś Andrew Tate powiedział, rakieta, która startuje na księżyc, nie zatrzymuje się w połowie, aby odpocząć, tylko zapierdala cały czas, żeby nabrać tej prędkości, aby przebiła się przez tą atmosferę. Etap ósmy. Rezultaty. Na sam koniec pewnie się zapytasz, jakie są rezultaty protokołu Monk Mode. Mogę powiedzieć to na moim przykładzie, ponieważ wchodząc w ten tryb zauważyłem bardzo znacznie to, jaki odniosłem spokój ducha, ponieważ w tym okresie nie było żadnych stymulacji, które mogłyby wpłynąć jakoś negatywnie na mój spokój i mogłyby mnie jakoś bardzo rozdrażnić. Zero rozpraszaczy, zero złych nawyków i takich tam. Ciągłe skupienie na pracy. Mój dzień wyglądał i wygląda tak, ponieważ znajduję się obecnie w Monk Mode tak, że od rana do wieczora pracuję. Praca, szkoła, praca i wykonuję aktualnie też 3 razy w tygodniu trening, ponieważ ograniczyłem to do minimum i wprowadziłem te treningi w stan utrzymania, ponieważ nie jest to mój główny priorytet. To wszystko, co robię, każdą godzinę wolnego czasu staram zapełnić się kolejną sesją pracy. I kolejnym rezultatem jest też to, że ten okres pozwala na znacznie szybsze osiągnięcie danego celu. Ale najlepszym rezultatem jest to całe spełnienie na koniec Monk Mode'u i świadomość tego, że odjebałeś kawał dobrej roboty. Pamiętaj, stary, że to tylko i wyłącznie ty masz wpływ na to, jak wygląda twoje życie i cały jego bieg. I to tylko ty możesz coś zmienić. Stary, weź się ogarnij i nie bądź tą samą pizdą, którą jesteś. Weź w końcu potrząśnij tymi jajami, jeżeli je w ogóle posiadasz, i weź życie w swoje ręce, bo nikt inny tego nie zrobi. Co ty myślisz, że życie marzeń przyjdzie samo? Że twój upragniony Samochód, dom, pieniądze, rodzina nagle będą obok, tak o, staną się rzeczywistością? No nie, stary, tak to nie wygląda. Tylko ty możesz coś zmienić i nikt inny za ciebie twoich celów nie zrealizuje. Mnie realnie to boli, jak ja widzę młodych chłopaków w moim wieku co najlepsza, którzy wolą grać, czy też scrollować, czy po prostu robić bezmózgie czynności. Idą przez te życie, jakby mieli tych żyć co najmniej dwa i jakby mieli tą przyszłość gwarantowaną. A więc, stary, jeżeli chciałbyś, abym pomógł ci odzyskać kontrolę nad swoim życiem i umysłem, abym pomógł ci stworzyć plan odnośnie tego, jak odjebać swoje życie i abyś z dnia na dzień zaliczał progres oraz chcesz bezpośredni kontakt do mnie, to idź już teraz i kliknij pierwszy link w opisie i umów się na darmową konsultację wstępną, na której omówimy wszystko krok po kroku, jak do tego dojść. W tym filmie to na tyle, trzymaj się, brachu, i do zobaczenia w kolejnym. Yo!